Puściłam.
Cześć. To znowu ja i tak, chciałbym wam zaprezentować zestaw z serii Lego City. Ekipa wyścigowa, numer katalogowy to już mówię, czekajcie, 60025. Tak, pudełka nie mam, za to mam instrukcję numer 3, więc pokażę wam. Tutaj jest. Instrukcja składa się, już mówię, z 74 stron. <coughs> Sorry. Tutaj są zestawy z serii Lego City Straż Przybrzeżna.
Moja. Dawaj mi.
Oj. Tutaj jest z policji, ale szkoda, że tylko 3 zestawy. Powinno być 5, 6, tak myślę. Teraz, ale jeszcze tego nie czepiam. Więc tak. Tutaj jest Lego, strona Lego City. Tutaj jest spis elementów oraz zestawy z serii Lego City lotnisko. Dobrze, teraz przejdźmy do minifigurek. Nie mam wszystkich, ale prawdziwych, ani wszystkich, ale mogę pokazać. To są tacy z różnych zestawów. To jest z Lego City, Star Wars, City, a to chyba City, tak samo, a to jest Star Wars, Star Wars, Star Wars chyba. Okej. Już tak, może najpierw zacznijmy od wyścigówki. Wyścigówka tak wygląda. O, można tak jeździć. Dobrze. Włóżmy tutaj jakiegoś ludka. Niech to będzie ten.
Ale pamiętaj, że to jest jakiś...
No, dobrze, dobrze.
To jest...
Poczekajcie. Okej, ja już jestem. Tak wygląda jak ten. O. Dobra, teraz przejdźmy do ciężarówki. Ciężarówka tak wygląda.
O matko.
Można otwierać ten. Tu są otwierane drzwiczki. Oj, zaczepiło mi się. Ruchome z obu stron. Te. Tutaj w środku tak to wygląda. O. Można tutaj włożyć ludzika. Czekajcie. Prezentuje się to tak. O. Dobrze. I teraz przejdźmy do przyczepy. Przyczepa jest taka. Tutaj jest otwierane. A tutaj otwierana ta klapa. Tak. Może włożę tutaj tego. Widzicie? Popatrzcie. To nie chce wejść. O, i teraz wam pokażę, jak to wjeżdża.
To musi być wjechać bez ludzika i to jest trochę głupie. Żeby chociaż ludzik wjechał, a potem wyszedł, to by było bardziej realistyczne, ale no niech już będzie dla nich. O, tak to, tak samochód wjeżdża, tak wyścigówka wjeżdża, tak się dzieje w tym, nic nie widać pewnie, ale chyba widać. Dobra, teraz poczekajcie. Są otwierane z obu stron drzwiczki. Dobra. Tutaj jest amortyzator. I tak, wszyscy tego nienawidzą, czyli naklejki. Naklejek w tym zestawie było dużo. Cena to 120 zł. Tak około. Kupiłem ten zestaw w sklepie. Dobrze, a tak się prezentuje ciężarówka na całym tle. O, proszę. O, i miałem jeszcze, nie pamiętam, miałem jeszcze taką skrzyneczkę, to by miało jeszcze i taki ten break taki, ale to mi się zgubiło. To, więc dzięki, że oglądaliście i pa!